Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzie Kultury realizowany przez Miejski Dom Kultury w Częstochowie. Dziś z prawdziwą przyjemnością zapraszam Państwa do szeroko pojętej animacji kultury w mieście Częstochowa. I mówię to z pełnym przekonaniem, ponieważ gościem moim i Państwa Krzysztof Kwapisiewicz. Dzień dobry.
Cześć Wojtku, witam serdecznie, witam wszystkich.
Jeżeli Państwo nie za bardzo wie, wiecie, kto to Krzysztof, to Krzysztof jest jedną z nielicznych osób w Częstochowie, która stara się robić kulturę w tym mieście. Starszym widzom przypomnę klub A S K w Alejach, młodszym i starszym również Muzyczna Meta na ulicy Jasnogórskiej. No to były te takie świątynie, gdzie odbywały się koncerty i działo się różnych rzeczy wiele. Dlatego no, jak najbardziej uzasadniona moja wizyta właśnie w Muzycznej Mecie i z Krzysztofem trochę pobajdurzymy, ale zanim zaczniemy mówić o koncertach i o tak zwanej robocie w kulturze, no to przesłuchanie, czyli to, co Państwo lubicie najbardziej. Częstochowianin.
Częstochowianin z dziada pradziada.
O, to widzę, że już oglądałeś <laughs> jakiś, jakiś wywiad. Dobra, a masz jakąś tam wiedzę o tych dziadkach swoich, pradziadkach? Coś wiesz?
Wiesz co, troszkę tak, troszkę tak, yy, aczkolwiek nigdy nie było czasu, żeby się zagłębiać w to bardziej, ale, ale no coś tam, coś tam.
Tak? Mhm. No ale też pro, pro, prowadzili przed wojną kluby muzyczne w Częstochowie?
Nie, nie, byli w ogóle niezwiązani z, to inżynierowie, ludzie, którzy byli wojskowymi, a kompletnie w rodzinie nie mam nikogo, kto byłby związany z kulturą, za wyjątkiem mojej nieżyjącej już cioci, która była muzą Dudy Gracza dawno, dawno temu.
Z... Aha. O. Poważnie?
Poważnie.
No to super. No powiedz mi jedną rzecz, no bo to już jest dość długi okres czasu, dwa tysiące który, bo ty tak naprawdę jak gdyby zaczynałeś działać gdzieś tam w kulturze, w którym roku?
W dwutysięcznym, tak, w Stowarzyszeniu Jazzowym w Częstochowie robiliśmy koncerty, robiliśmy imprezy, doprowadziliśmy...
dwutysięczny? Mówimy o y, klubie jazzowym Paradoks, który później się przemienił w Teatr From Poland.
O, w klubie Jazzowym Paradoks. Tak jest, dokładnie, czyli Plac Daszyńskiego, pierwsza aleja, w dwa tysiące trzecim roku rozpoczęliśmy tam, dwa tysiące czwarty Potem przenosiny w trzecią aleję Ask, osiem lat, no i tutaj kolejne osiem lat stuknęło w tym roku właśnie.
Mhm, tak. Mhm. Tak, osiem lat stuknęło.
Tak, już osiem lat.
Ja to nie wiem dlaczego, ale tak kojarzę ciebie, że ty byłeś jedną z chyba z pierwszych osób, która tak bardzo muzykę bluesową gdzieś zaszczepiła w tym mieście. Mam tu na myśli festiwal, który organizowałeś przez szereg, dziesięć lat robiłeś, możesz trochę o tym festiwalu opowiedzieć, co to było?
dziesięć, dziesięć lat. Tak. Wiesz co, festiwal bluesowy. Ja wychowany na muzyce jazzowej bluesowej, wyniesiona z domu.
Mhm.
Mój ojciec był wielkim miłośnikiem bluesa i jazzu.
Mhm.
No i tym tropem wielki, du, duże, szerokie kontakty wśród tych muzyków przede wszystkim. Znamy się wszyscy tak naprawdę w kraju i nie tylko. No i kiedyś przy, przy jakiejś imprezie jazzowej właśnie siedzieliśmy i rozmawialiśmy, że brakuje czegoś takiego. No i wpadliśmy na pomysł stworzenia Blue Bluesa.
Mhm.
No i tak przez dziesięć lat pchaliśmy to do przodu, ale jak wszystko gdzieś kiedyś się kończy i to też się skończyło, dokładnie.
Wypala. Mhm. No poza tym jest tak, że żeby zrobić i żeby się rozwijało, to też potrzebne są fundusze i też potrzebne, potrzebna jest jakaś opieka czy mecenat. Jeżeli tego nie ma, to też można y, tą pasją pociągnąć parę odcinków, ale a potem albo, albo
A potem, a potem, a potem się to kończy, ale to nie tylko pieniądze, wiesz Wojtek, to, to przede wszystkim infrastruktura.
no
W Częstochowie nie ma sali koncertowej z prawdziwego zdarzenia. To jest największy problem.
takie.
Ja, wiesz, siedząc w tej branży, podobnie jak ty, no dwadzieścia parę lat już, w tej chwili do menadżerowie dzwonią do mnie praktycznie codziennie i szukają sali na tysiąc pięćset osób minimum w Częstochowie.
Mhm.
To jest największy problem, bo wiesz, pieniądze, sponsorzy znajdą się.
Tak.
Są miłośnicy bluesa w Częstochowie, miłośnicy jazzu.
Mhm.
Korzystałem z ich, z ich pomocy wielokrotnie. To, to są ludzie, którzy są też pasjonatami muzyki, a jeżdżą po Polsce, jeżdżą po Europie i, i fajnie cieszyli się, że było to w Częstochowie, więc mogłem liczyć na ich wsparcie.
Tak. Mhm.
Ale no, doszliśmy po prostu do, do, do ściany. Nie było, były duże gwiazdy, duże nazwiska, nie było gdzie tego zrobić. Po prostu. I to był, to był jeden z powodów, dla którego skończyliśmy z Blue Bluesem.
Tak. Mhm.
Na miejscu Blue Bluesa pojawił się Hammond, który, którego robiłem przez trzy lata. No ale też jakby wyczerpał swoją formułę i, i możliwości po prostu y, logistyczne zrobienia takiego przedsięwzięcia.
Czyli jednak infrastruktura, prawda?
Tak, tak. No nie mamy po prostu gdzie grać, bo wiesz, no można zrobić bardzo fajną imprezę, można zrobić imprezę e, klubową, ale no musi być gdzieś miejsce, gdzie, gdzie ci ludzie się spotkają, gdzie, gdzie przyjedzie gwiazda. Wiesz, no nie mam miejsca, no nie chcę się wstydzić za to, że nie mam gdzie, gdzie po prostu zorganizować koncertu w Częstochowie na, na, na więcej ludzi, po prostu, nie?
Tak.
A naprawdę możliwości mieliśmy niesamowite, już nawet abstrahując od, od bluesa, od, od jazzu, były propozycje, gdzie tour menadżerowie dzwonią do mnie Z M V Trio z Marcusem Millerem, z, z, były koncerty zaplanowane i też chciano zrobić to w Częstochowie za naprawdę nieduże pieniądze.
Mhm. Mhm.
No ale jak powiedziałem, że jest sala na osiemset miejsc, to, to tak naprawdę zaczęli się śmiać i, no i tak to się właśnie wszystko kończy.
Mm. Mhm. E, Klub Ask to historia, prawda?
Tak, to historia. Założony w dwa tysiące piątym roku, osiem lat tam działaliśmy do dwa tysiące trzynastego.
No, małe, tak.
Małe miejsce, bardzo kameralne, ale powiem Ci, że no, ma maksymalnie mieliśmy na koncertach po sto czterdzieści kilka osób, jak był Ptaszyn, jak była Krystyna Prońko, jak przyjeżdżali właśnie hamondziści Michael Falkenstein, Paweł Serafiński, no tętniło, to tętniło życiem.
Mhm.
Tam były dżemy fajne, tam było mnóstwo koncertów, bo też było kilkadziesiąt koncertów rocznie.
Mhm.
Przewijali się wszyscy, Australijczycy, Anglicy, Niemcy, Holendrzy, Rosjanie, Włosi, więc Europa się zjeżdżała.
Tak. No ale jesteśmy w miejscu, które ja kojarzę z lat swojej, może nie młodości, ale jako miejsce, do którego często przychodziłem, mam tu na myśli Utopię i, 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 i Mariusza Borowika trzeba wspomnieć w tym wypadku, no bo on, on gdzieś był ojcem pomysłu.
Ja też tu przychodziłem. <laughs> Tak, spiritus movens tego wszystkiego.
Tak, Spiritus. No i e, Ma, Mariusz jak gdyby zakończył działalność i ty rozpocząłeś tutaj muzyczną metę.
Tak, kilka lat po zamknięciu Utopii, bo, bo w międzyczasie pojawiło się tu parę lokali niezwiązanych z muzyką w żaden sposób.
Mhm.
A jako że budynek stał sobie pusty, porozmawiałem z właścicielami i jestem tu ósmy rok.
Jesteś ósmy rok. Powiedz mi jedną rzecz, bo tak naprawdę jeżeli chodzi o, nazwijmy to muzykę alternatywną, czy no nie, nie mówimy o jakiejś, nie mówimy o muzyce bardzo popularnej, nazwijmy to muzyka niszowa, to jak się tak obserwowało przed pandemią, to te koncerty, które się odbywały, no to tych koncertów w Muzycznej Mecie było bardzo dużo. Trochę było też w Teatrze From Poland. Mamy teraz dwa tysiące dwudziesty pierwszy, jesteśmy rok już zamknięci.
Mhm.
Ja chciałbym zadać takie trudne pytanie. Czy muzyczna meta przetrwa to?
Mam taką nadzieję. Rok jesteśmy zamknięci z tą króciutką przerwą, powiedzmy wakacyjną.
No.
No ale to akurat nie sezon koncertowy dla nas i na razie jesteśmy. A jak długo to potrwa? Nie wiem, to wszystko zależy od tego, jak długo będziemy zamknięci. Ja, mm, propozycje koncertowe już w tej chwili spływają. Już chcą ludzie grać w maju, chcą grać w czerwcu.
Mhm.
No ale co mam im odpowiedzieć?
Tak, nie możesz.
Nie wiem, nie wiem, co się wydarzy. Znaczy, wiesz, nie podejrzewam, żebyśmy do października, do listopada ruszyli.
Mhm.
Ja nie wierzę w to.
Mhm.
W dobrych prognozach może, może, ale
Znaczy wiesz, bo ja <laughs> boję się takiej rzeczy, że gdyby, gdybyś ty zamknął jak gdyby tą działalność, to um, tak naprawdę w Częstochowie, um, żeby przyjść na koncert klubowy, nie wiem, napić się piwa, um, posłuchać muzyki, to um, za bardzo nie będzie gdzie pójść.
nie będzie. Nie będzie, bo, no bo wszyscy się zamykają po prostu. No jest taki czas.
Mhm.
E, wiesz, to, to no zostanie nam rura, tak, od czasu do czasu, z tym, że ona jest troszeczkę inaczej sprofilowana i te koncerty, powiedzmy, niszowe raczej tam nie, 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 nie będą miały miejsca, nie zagrzeją tam, tam miejsca, bo, no bo to nie jest, to, to nie jest po prostu ta publiczność, która, która po prostu chce słuchać takiej muzyki.
Tak, no. Tak. Mhm. Bo tak. Mhm.
Tak, to smutne, smutne.
To smutne.
To smutne, że w mieście, które ma powiedzmy dwieście tysięcy ludzi, nie ma tych klubów pięciu, dziesięciu, gdzie można prezentować różne rodzaje muzyki, że, żeby po prostu była jakaś tam specjalizacja.
Tak. Tak. Mhm.
No ale to tak jak powiedziałem, to oprócz tego, że, że wiesz co, chyba nie ma zainteresowania już w tej chwili tak naprawdę. Ja to obserwuję od dłuższego czasu.
I widzę, jak to powolutku schodzi. Wiesz, młodzi ludzie stąd wyjeżdżają, no starsi chcieliby mieć koncerty typu Budka Suflera za pół darmo, a co jest raczej nierealne.
Mhm.
I to chyba to jest największy problem. Odpływ stąd młodych ludzi. Młodzi ludzie nie mają tutaj czego szukać, po prostu. I, i to tak wszystko, wiesz, ja to widzę po, po klienteli. No, na, na, na większość tych koncertów przychodzą ci sami ludzie.
Mhm. Tak.
Od czasu do czasu zobaczysz nowe twarze. One jak przyjdą raz, drugi, trzeci, to gdzieś wciągają się w tą, w tą naszą ekipę taką koncertową, ale, ale jest to coraz słabsze, coraz mniej tych ludzi jest po prostu.
Coraz, coraz mniej jest ludzi na koncertach, to masz rację.
Dokładnie tak, dokładnie tak. A poza tym, poza tym no niestety Częstochowa dorobiła się w środowisku y, opinii miasta, do którego się nie przyjeżdża.
Tak?
Właśnie przez to, właśnie przez to, że nie ma ludzi, że nie ma zainteresowania. E, ludzie oczekują w Częstochowie tego, żeby to były tylko i wyłącznie gwiazdy. No wiesz, no, robię mnóstwo fajnych, małych koncertów, kapel, które dopiero startują, które grają świetną muzykę.
Tak, tak.
Naprawdę świetną. To, to, to można wymieniać i wymieniać ludzi, z którymi współpracowałem.
Mhm.
Na, na takie koncerty przyjdzie dwadzieścia trzydzieści osób. Więc oni następnym razem nie chcą przyjechać, bo oni wiedzą, że no, przyjazd, przyjazd, żeby się ze mną spotkać, no fajnie, możemy się spotkać w Warszawie, we Wrocławiu, wypić piwo, porozmawiać.
Tak.
Ale żeby tutaj zainwestować pieniądze w sensie przyjazdu, czasu, no to, to po prostu wiedząc, że jest taka sytuacja, to tu nikt nie przyjeżdża.
I czasu, tak.
Ja coraz więcej takich mam telefonów od menadżerów, że Krzysiek, chętnie byśmy przyjechali, ale no nie wiem, czego się możemy spodziewać. Ja też nie wiem, co mam im odpowiedzieć. Po prostu.
No tak.
A poza tym, wiesz, po tym wszystkim, po całej tej sytuacji będzie jeszcze jeden problem. Ludzie się będą bali.
Bali wrócić.
Po prostu. Będą się bali wrócić. To, to otwarcie klubów jeszcze nic nie oznacza. To wiesz, możemy otworzyć i dopiero wtedy mogą nastąpić upadki, bo ludzie przestaną przychodzić ze względu na, na, na strach, na zwykły, na zwykły strach po prostu, że ktoś będzie chory, ktoś się zarazi, coś się wydarzy.
Na strach, tak.
To tego się najbardziej boję, bo wiesz, mówię, jestem od roku zamknięty.
Mhm.
Jestem, nie zamknąłem lokalu, jestem cały czas, nie? Ale bardziej się boję tego, że otworzymy, zaczniemy robić znowu grania i, i niestety wtedy nastąpi upadek, bo, bo wtedy trzeba będzie zapłacić, wiesz.
A może, a może będzie tak, że ludzie będą tak stęsknieni, że, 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 że będzie, będzie tłum i będzie wszystko dobrze.
Mam taką nadzieję. Mam taką nadzieję, Wojtek, wiesz, bo bardzo chętnie bym się z ludźmi spotkał, bo brakuje nam chyba wszystkim przede wszystkim kontaktu z ludźmi, wiesz, no tych dźwięków na dole, tego, tego, że później można usiąść, porozmawiać, pośmiać się trochę.
Mhm. Dokładnie. Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
No to, to, to jest cały urok tego wszystkiego tak naprawdę.
Dobrze, trochęśmy ponarzekali, jak na prawdziwych Polaków przystało i no i chwała nam za to.
Tak jest. No oczywiście, no tradycji musi stać się zadość.
<laughs> Pamiętaj, synu, że jak nikt się nie pochwali, to pochwal się sam.
No dokładnie.
<laughs> Dobrze, no pytanie z, oczywiście z natury plotkarskiej. Jakbym zaprosił ciebie na kolację, co powinno znaleźć się na talerzu, żebyś miał frajdę? Żebyś był powiedział, o kurde, Kowalski mnie ugościł.
A Kowalski mnie ugości, jak znajdę tam chyba kuchnię włoską najbardziej.
Włosko.
Mhm. I białe fajne wino.
Tak?
Mhm.
Czyli lasagna, pizza.
Nie, wiesz co, ja akurat y, kocham Włochy, jeżdżę do nich od, od ponad dwudziestu lat i, i jakaś lasagna, pizza nie robi już w tej chwili na mnie wrażenia.
No.
E, teraz jakby odkrywam zupełnie kuchnię poszczególnych regionów. No, mam, mam swojego serdecznego kolegę, który uczy mnie zresztą włoskiego, Enzo, który jest Neapolitańczykiem, nie jest Włochem, jest Neapolitańczykiem, on się nie przyznaje do tego, że są Włochami.
Aha. Mhm.
I on mi teraz pokazuje kuchnię jego mamy, jego ciotek, więc zupełnie, powiem Ci, fascynujące rzeczy.
Tak.
Rzeczy, gdzie też interesuję się trochę kuchnią, gotowaniem.
No, no.
No nie pomyślałbym, że, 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 że można w ten sposób, można tak się bawić, bo pokazuje mi filmy, że jesteśmy umówieni, że razem polecimy do Neapolu, a to pewnie też jeszcze trochę nam czasu zejdzie, bo nie wiadomo kiedy.
Można coś takiego zrobić. To. E, Top trzech y, gwiazd, trzech zespołów, coś takiego y, najważniejszego dla ciebie, co w jakiś sposób cię ukształtowało, to będzie kto? Czy co?
Przede wszystkim Pink Floyd, to, to podstawa.
Pink Floyd.
To na pewno Thelonious Monk,
Mhm.
jazzowe dźwięki, które zawsze mnie totalnie ruszają i, i jeżeli, jeżeli jeszcze dodamy do tego Muddy'ego Watersa, to, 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 mamy, to mamy taką trójcę, którą mogę zawsze słuchać i zawsze, zawsze odkrywam na nowo coś, no, co, coś po prostu w ich muzyce.
To wystarczy. Mhm. Mhm.
Od początku.
To jest też pytanie, które pada, co prawda już trochęśmy porozmawiali na ten temat, no ale żeby tradycji stało się zadość, jaki jest twój stosunek do Częstochowy, co ty sądzisz o tym mieście?
<laughs> Wiesz, no to jest moje miasto.
Mhm.
Ja się tu urodziłem, tu się wychowałem i raczej tutaj umrę. Nie zamierzam na razie się stąd wyprowadzać. No ale troszeczkę jest mi przykro, że, że idziemy gdzieś tak no, no, w niefajnym kierunku po prostu, że, że tutaj się ludzie nie uśmiechają, że tutaj jest tak smutno, że tutaj ludzie cały czas narzekają.
Mhm.
Nie wiem, nie, wiesz co, powiem Ci, nie potrafię Ci odpowiedzieć na to pytanie, bo no, to jest takie jakieś trudne dla mnie po prostu.
Mhm. Znaczy, no wiesz, zły to ptak, co własne gniazdo kala, nie? To, to, to też, tak.
Ach, no zdecydowanie, wiesz, no.
Natomiast no, życzylibyśmy sobie, żeby było trochę lepiej. Ym, wiesz, ja kiedyś jak z Loco Richterem rozmawiałem, uwielbiam tą anegdotę, bo on, on zaczął się uczyć grać na saksofonie. Ja mówię: Loko, ale tak świetnie grasz na tej gitarze basowej, po co ten saksofon? A on mówi, wiesz, bo jak umrę i stanę przed świętym Piotrem, to nikt mi nie zarzuci, że nie próbowałem.
Tak jest. A, a żeby było śmieszniej, ten saksofon być może znalazł się w Teatrze From Poland, bo Loco go zostawił.
<laughs> I, i...
A w Paradoksie w, robiliśmy jamy open stage, Loco robił i ten jego instrument gdzieś się zapodział, więc może gdzieś tam jeszcze w kątach, wiesz, gdzieś leży, więc fa- fantastyczna postać z drugiej strony, to bardzo go lubiłem, więc to tak.
No, no. <laughs> Nie. No ale... Tak, tak, wielka, wiel, wielki kolorowy ptak. Znaczy ja to odniosłem do tego, że ja to już na razie zakończyłem, chociaż też próbujemy robić kulturę w tym mieście, także to jest... Nikt nam nie, nikt nam nie zarzuci, że nie próbowaliśmy.
I, prób- i próbować będziemy. <laughs> No, dokładnie.
<laughs> Dobrze. Ja mam zawsze problem z rozmówcą, czy z rozmówczynią kolejną. Czy ty byłbyś w stanie mi zaproponować kogoś, z kim do tej pory nie rozmawiałem, a z kim uważasz, że warto byłoby porozmawiać?
No wiesz co, no przerobiłeś troszeczkę tych wywiadów, tych ludzi, więc to nie jest takie łatwe znaleźć kogoś.
Tak, ale, ale, ale chcę, musisz mi kogoś dać, chociaż jedną osobę, proszę.
<laughs> Wiesz co, bardzo ciekawą postacią, kolorowym facetem jest, jest mój serdeczny kolega, profesor naszego uniwersytetu, profesor Zdzisław Wiatr.
No.
Tak jest.
Zdzisław Wiatr, nie rozmawiałem.
Projektowanie graficzne, bardzo fajny facet, grywał z T S A, bardzo wielki przyjaciel Andrzeja Nowaka. Więc myślę, że warto, warto z człowiekiem się spotkać, porozmawiać, bo na pewno ma bardzo dużo do powiedzenia i zaproponowania.
Koniecznie. Super, to dziękuję. Ułatwisz mi?
No, jak najbardziej, jak najbardziej.
Postarasz się. Dobrze. Krzysiu, czego życzysz już tak na koniec?
Wojtku, spokoju i zdrowia tak naprawdę, a reszta się ułoży.
Dobrze, proszę Państwa, gościem moim i Państwa Krzysztof Kwapisiewicz, właściciel Muzycznej Mety, organizator licznych koncertów, które odbywały się w Częstochowie i mam nadzieję, że się będą odbywać. Miłośnik neapolitańskiej?
Kuchni, w tej chwili, tak, tak.
Miłośnik kuchni neapolitańskiej, żeby nie było, proszę Państwa. No, ale szczupły chłopak w porównaniu do mnie, także widocznie to taka dietetyczna kuchnia, ale to oczywiście żart. Um, bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję Ci bardzo, Wojtku.
Um, no i co? No i naprawdę, Krzysiu, życzę Ci, żebyś przetrwał i żeby te koncerty ruszyły i żeby ludzie przychodzili na nie.
No wiesz co, też sobie tego życzę. Chciałbym, żeby tak było.
No, dobrze. Pomachajmy tam do kamery. Trzymajcie się, ludziska, cieplutko.
Dzięki wielkie.
Pa, pa!